A Andrzej Duda kończy swoje urzędowanie z pełną autodemaskacją, w głębokiej niesławie, jako anglosaski, żydowski, banderowski lokaj, który gotów jest rzucić na stos polskiego życia los, po to tylko, żeby ugrać Bóg wie co. My nie wiemy, my nie wiemy, jakie rachuby kierują panem prezydentem. My nie wiemy, dlatego że nie mamy mentalności lokaja, nie mamy mentalności sługusa. W związku z tym nie jesteśmy w stanie y, wczuć się w jego sytuację i kondycję. Nie wiemy, o jaki urząd się ubiega, czy chce być wynagrodzony stołkiem w NATO, czy, czy w O N Z, czy w jakimś P K O L-u, czy może lęka się, że odezwie się jakiś telefon od braci Rysicz i przyjaciół.
Jakie mają kwity na gościa.
My tego nie wiemy, dlatego że my takim uwarunkowaniom nie podlegamy. I dlatego powtarzamy z pełną swobodą, jako polscy państwowcy, polscy patrioci, to nie nasza wojna.